Hej, dzień dobry. Dla was sobota, dla mnie piątek. Powiem wam, że mam dla was utwór na dzisiaj. Z powodu <laughs> takich, z powódków takich, to jakiś list dostałem, muszę sprawdzić, czy to jest w ogóle wszystko realne. Bank do mnie napisał. <laughs> Więc słuchajcie, poczekajcie chwilę, Rafał się podłączy i do was wrócę. Dzień dobry jeszcze raz. <laughs> To chciałem właśnie puścić. <laughs> Nie będziemy rozmawiać, będziemy tańczyć. <laughs> Kto często, ja tak mam, że taką muzykę jak puszczam w kuchni z samego rana przy kawie,
Just a steel town girl on a Saturday night, looking for the fight of her life.
to tańczę. <laughs>
In the real time world, no one sees her at all. They all say she's crazy. Locking rhythms to the beat of her heart, changing movement into life.
A i piąteczek, piątunio.
She has danced into the danger zone when the dancer becomes the dance.
Ja wiecie, co wam powiem?
It can cut you like a knife if the gift becomes the fire.
O, ale grubo.
On the wire between will and what will be. She's a maniac, maniac on the floor. And she's dancing like she's never.
Włączcie to sobie. <laughs> A na pewno poczujecie się lepiej, słuchajcie. Takie moje przesłanie na dzisiaj. Ja wiem, że pewnie to zawsze słyszycie wszędzie, bo są różni ludzie w internetach i zawsze mówią te znane, popularne hasła. Ale wiecie co? Bądźcie po prostu sobą. Bądźcie sobą. To jest takie moje przesłanie na dzisiaj. Uwierzcie w siebie, nie bójcie uwierzyć w siebie. Jedyną rzeczą, jedyną osobą, która może w życiu was ograniczyć najbardziej, to jesteście wy sami. Jeżeli wy pozwolicie sobie sami siebie ograniczyć albo hamować w jakimś działaniu, które chcielibyście zrobić, ale i marzenia, które macie, chcielibyście zrealizować i sami siebie hamujecie, to ja wam mówię, przestań robić to, stary. Przestań robić to, kobieto. Sami jesteście największym wrogiem, więc musicie zacząć z tym dealować. A jak zaczniecie z tym dealować, to gwarantuję wam, że będzie wszystko dobrze i w życiu będzie pięknie i będzie wam się układało. To nie jest łatwa droga, ale jest realna. Naprawdę.
Także moje przesłanie na dziś. Uwierz w siebie. Let's go. Miłego dnia.
Nie no, ale to czemu nie możemy użyć? To tylko do równa obciąć i nią zacząć na przykład. Bo ta strona nie musi być obginana.
Nie, no wykorzystamy ją, tylko mówię, jeszcze jedną płytę potrzebujemy, żeby tu skończyć, nie? To możemy tak zrobić. Tu trzeba ją na równo ściąć z tym. Nie?
Okej.
Czyli żeby zacząć mierzyć, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jak już tak mamy zrobić. Dzień dobry wam wszystkim, jesteśmy na projekcie.
Dzień dobry.
Pokażę, bo wiesz co, tutaj mamy w rogu, także kawałek jest, nie? Tak żeby to się fajnie zbiegało. To można by było zrobić...
Best commission free trading 212.
Zostawiłem wszystkie miarki? Nie.
Buy fractional shares for as little as £1.
Bo panel ma około 10, tak?
Trade long and short hot commodities like oil, gas, and gold, or invest automatically with a pod.
Tutaj zostało nam i zakryje nam 2 cm, czyli 8 cm gdyby zostało z tego panela.
Join our community. Explore the see how others invest.
Ale nie ma tyle. Nie ma, bo jest ścięty.
Watch tutorials and practice with virtual money.
Nie, to jest najmniej, na górze.
No, widzę właśnie.
Join over 2 million users.
Dobra, to czyli zrobimy tak, żeby minimalnie to złapać.
Trading 212 app now and start investing with zero commission.
Czyli na 120 musisz uciąć płytę.
Mhm.
Na 120 równo.
What the hell?
Dobra.
Okej.
120 i od niej zaczniemy.
Okej.
Dobra, słuchajcie, jeszcze tylko jedna płyta. Tutaj już wycięliśmy wszystko na rurki, ładnie pasuje. Będziemy musieli założyć oczywiście te listwy. Wykończyć to dzisiaj, także z automatu łazieneczka naprawdę nabrała tutaj uroku. Wytniemy też również tu na te szafki dzisiaj, no sporo się tutaj wydarzy, powiem wam. Zrobimy wszystko, co będziemy mogli dzisiaj. Także taki jest plan. Więc panele, słuchajcie, zrobione. Jedziemy po te wszystkie listwy, żeby to wykończyć. Musimy tutaj wyrównać podłogę, bo zdjąłem ten kawałek, jak widzicie, a ja powiem wam dlaczego. Ponieważ ten jeden kawałek, który tam leżał, robił mi takiego banana podłogi, że jak wkładam listwę poziomicę, zobaczcie, to tam już jest na zero, tu i tu jest na zero, nie? Jak położyłem płytę, to mi się taka łódka robiła, więc ja się tego pozbyłem. My to sobie wyrównamy pod tą podłogę jakimś klejem i będzie job done. Także dobra, panele zrobione. Jedziemy po listwy, a jak to standardowo w piątek, również i na śniadanie. Także let's go. Jesteśmy w sklepie. <laughs> I co my, po co my? Powiedzcie, zgadnijcie, po co my? Po co my tutaj?
Pomierzyć.
Szukamy trimów. Byłem tu już wcześniej. Zamknij te drzwi.
Dziękuję. <laughs> Czekajcie, jesteśmy. Ja tu byłem, ja tu patrzyłem. Ogólnie na dół to damy coś takiego, nie? Takie coś. Zaraz znajdziemy. Ale na boki, na boki, na boki to jest to. To jest to? Ile to ma tutaj? W środku?
4.
W środku, w środku mierz. Jak ty tam miarkę?
3 centymetry.
Brawo, to takie coś potrzebujemy właśnie na wszystko, co jest dalej oddalone. Nie? A na dół, a tam, gdzie jest tylko pojedyncza płyta, tam, gdzie jest... Ceny są kosmiczne, nie? No właśnie. Samemu najlepiej robić te trimy, słuchaj. Zobacz, to kosztuje 20, 55.
No mówię właśnie.
W Travisie za to chcieli 17.
Poczekaj, poczekaj, bo to jeszcze plus VAT.
Yeah. A, no tak, to jeszcze nie koniec. To nie kupujemy tutaj. To nawet nie patrzę na to. Jedziemy do Travisa za chwilę. Mamy Travisa jeszcze jednego tutaj. Nie no, to jest kosmos, chłopie. Najgorzej jest z tym panelem, nawet nie mają tych chudszych. Tych takich z mniejszym ząbkiem, czyli z jednej strony długie, a z drugiej strony krótkie, nie?
Żeby krótkie musi być, no.
Coś takiego. Ostatecznie B&Q jeszcze będzie. Albo będzie modyfikacja taka, że nie wiem, weźmiemy dwie listewki. O, tu jest coś takiego, ale to jest za krótkie, widzisz?
No.
Że weźmiemy coś takiego i jakąś, nie wiem, mini listewkę taką. Wiesz, o co chodzi? Wolałbym mieć jeden cały. Ja pierdolę, przepraszam, ale jakie ceny. Nie, jedziemy stąd. Oni oszaleli. Idziemy na śniadanie. Hello.
Please can I have
Jak myślicie, co zamówiliśmy do jedzenia?
with extra bacon and
Ziemniaczki ze schabowym.
O, to bym zjadł buraczki. O Jezu, co ja bym dał za taki obiad. Wiecie co, naprawdę jest problem. Brakuje takich knajp, takich jak tych, nie? Które potrafiłyby się utrzymać, słuchajcie, bo oni wolą ten English breakfast zjeść niż naszego schabowego, nie? A to jest wszystko na oleju. Strasznie. A tak to by zjadł trochę ziemniaków, schabowego, buraki. Od razu by się poczuł lepiej. Nie?
No.
Wyglądałby jak Polak, a nie jakiś Anglik. <laughs> Szkoda, że nie mamy blisko takiego miejsca, powiem wam szczerze. Najbliższe to gdzieś Southampton.
Bognor i Southampton.
Thank you. Do you have any sauce for those?
No, thank you.
No, thank you.
Także zamieniliśmy schabowego na ten. Na English breakfast.
Na olej.
Na olej. Zgrzewkę wody dawaj, zapakuj. Powiedz, I take it.
You know, very, very, very hot. I need it. I need.
Cicho, cicho, bo cię słuchają.
Excuse me, musisz powiedzieć najpierw. And sorry na koniec. Sorry, albo zaczynasz od sorry. Sorry.
On stoi i się patrzy na ciebie. Znaczy na mnie.
Sorry, water.
On myśli.
Me, take it. <laughs>
Stoi i się patrzy na mnie jak na debila.
Ej, przypominacie sobie <laughs> 2004, jak przyjeżdżacie na przykład pierwszy, tak jak ja, albo w ogóle pierwszy raz do Anglii, nie znacie angielskiego i this I happy. <laughs> Grubo. Let's go. I take water. Too much.
You take too much water.
No, I need water.
You don't.
<laughs> No, don't worry. No, don't worry. <laughs> I ta reakcja była bezcenna. <laughs> Co za wariat, co za debil. <laughs> Oh, fuck! No, let's go. Jesteśmy na moldach, których nie ma, ty. O Boże, co się tu dzieje? Tu nie ma moldów. Ale burdel. Nie ma. Musimy stąd spadać. Is this water free?
What water?
Water. There is water. Bottle of waters.
Yeah, take one.
Thank you very much. I will take... <laughs> Thank you. <laughs> Możemy wziąć wodę.
No dawaj zgrzewkę tutaj.
Całą zgrzewkę? Czekaj. One? One? No? Just one? <laughs> Of course, I like water. <laughs> Trzymaj, gościu. <laughs> Mamy po wodzie. <laughs> To mniej więcej brzmi tak. Big people, big city. Nie? Gdzie my jesteśmy teraz? Jesteśmy w B&Q, proszę. I to w Portsmouth, słuchajcie, przyjechaliśmy po moldy, nie? Moldy to są takie elementy, jak widzieliście, drewniane. Ten joist kosztuje 3,74. Z tego joista mógłbym zrobić tych listewek, tych nawet prostych, tych cienkich takich, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no z 10, tak? Liczmy, z 10 listewek. Każda listewka kosztowała funta więcej niż ten jeden joist. Wyobraźcie sobie, nie? Tak, taka jest mniej więcej relacja tych rzeczy do ceny drewna. I zaraz tutaj porównamy. Właśnie, czyli taka listewka, wiadomo, że ta to jest rzeźbiona, ale taka. Nie, to też, ale taka, nie? Kosztuje 5 funtów nawet. Boże, co tu się odpierdala? O, jest! Mamy to. To jest to, czego my szukamy. Na dół. To mamy. Nie?
Tu mamy centymetr, ogólnie to jest trochę większy lip, ale to już jest punkt zaczepienia, bo zawsze możemy to streamować i tą ściankę mamy tu ładną, nie? Tak?
No.
I potrzebujemy czegoś takiego, jak to, albo to. Tak? To chyba to było. To było to. To było to. To było to. To było to. Tu musisz zmierzyć w środku. No i zobaczymy, co to jest za w środku. 3 cm. Idealnie. Zabieramy. Mamy to. Zobaczcie, mamy wszystkie moldy. Jaki zajebiście, zajebiście nam to poszło. Mamy to. Jeszcze architrawę weźmiemy, bo tam u góry jest wyrwana. I jesteśmy w domu. Tu mamy jakąś architrawę. Majster. Jest. Potrzebujemy dwa kawałki. Ale nie musimy malowane, bo my będziemy malować to, nie? Ona była z tym bullnosem. To to. Dwa kawałki. Let's go! Powiedzieć wam coś. Gdyby nie wspaniały pan, który na kasie dostał, znaczy ja dostałem od niego ekstra diskanty, to zapłaciłbym prawie 250 funtów, a zapłaciłem 196 za te wszystkie kawałeczki drewna. Wsiadasz? Nara. Z 5 dych mi prawie zaoszczędził na tych moldach. Dobra, słuchajcie, zaczniemy od tego, że ja w tej łazience to zrobię. Potrzebuję przedłużacz od ciebie i gana. Także zrobimy te listwy tu, słuchajcie. I ona pójdzie właśnie w ten sposób. Ale pięknie to pasuje. Ta właśnie pasuje tutaj idealnie, proszę Państwa. To będzie nasze wykończenie. Zacznę od roga po 45 stopni i od razu dostanie gwoździa. Ping, ping. Zrobię tą łazienkę i pójdę do góry. Dobra, słuchajcie, zaraz zabieram stąd graty. Zrobiłem tutaj jeszcze, dołożyłem panel taki, żeby był w razie czego do pomocy, jak będziemy kleić ten panel już nad wanną. Obrobione, obrobione. Tu tak samo obrobione, już nawet częściowo pofilowane przez Adriana. Jeszcze musi tutaj wrócić. Tu gdzieś jakieś snagi porobił, szczególnie w rogach, bo pojawiły się różne rzeczy. Ja się zbieram, idę do góry. Zaraz tam będzie pięknie.
Takie coś, słuchajcie. Także tak to będzie pięknie. Tutaj, tam jeszcze podfilujemy. Super będzie. Dobra, to nabiera uroku, słuchajcie. Te listwy robią całą robotę, nie? One wykańczają te panele tak, wiecie. Jeszcze pójdzie listwa, wiadomo, że dołem, już po samej podłodze. Także będzie git. Listwa poszła górą, tu dookoła. Trzeba to poprzycierać, bo od razu pofilowaliśmy wszystkie takie ubytki, które się pojawiły gdzieś tam. Mamy to. Sprzątamy i wiecie co? I w ogóle przyjeżdżamy tu jutro. Także jeszcze tutaj tą ścianę na raz zaciągnięta została, za chwilę drugi raz będzie naciągnięta na dole. Mamy przygotowane, więc jutro wpadniemy sobie to, przytrzemy, co dzisiaj żeśmy dotknęli. Pomalujemy, potaczujemy. Będzie ready do malowania, słuchajcie, na poniedziałek. Taki jest plan. Tu mam blat taki w garażu, więc położę drewniany blat. Będzie pięknie, słuchajcie. Także łazienka. Niby tak samo, niby nie. Niby wanna w swoje miejsce, niby nie. Gebery, wiecie, tu dużo rzeczy naprawdę zrobiło robotę. Za chwilę zlew będzie powieszony na ścianie. Ja jestem happy z tego, co tu się dzieje, powiem wam szczerze. No i te panele też nabiorą uroku, jak się je pomaluje w dwóch kolorach, bo sufit będzie biały, ściana będzie lekko off-white i troszkę ciemniejszy kolor dołem, także będzie wyglądało dobrze. Nie? Inna łazienka. Gdyby były panele, to no panele na koniec wjeżdżają, ale ogólnie potrzebujemy ich. Dobra, sprzątamy i pożegnamy się na koniec. Let's go. Powiem wam, że spora ta wanna. Ja tutaj ją teraz jeszcze podpiankowałem od spodu na joiście, więc dlatego zalałem tutaj wodą, żeby nie wybrzuszyło jej, nie daj Boże, choć nie powinno. Więc niech ten ciężar wody przez godzinę, dwie niech sobie tutaj posiedzi. Oni przyjdą, spuszczą wodę i będzie pięknie. Poza tym posprzątane, pozamiatane. Słuchajcie, kończymy ten bałagan. My i tak jutro tu przychodzimy, tak jak mówiłem, na jakieś takie szlifowanie, malowanie, podmalowywanie tego wszystkiego i będzie pięknie.
Dzisiaj widzę efekt tej całej pracy, słuchajcie, nie? No bo tam podłoga to jest moment, panele całe, nie? Trzeba to pomalować, więc w poniedziałek będziemy malować to na raz, we wtorek na drugi raz. Job done. Lecimy z tym, ja się z wami będę żegnał. Miłego wieczoru, dnia i poranka. Kiedykolwiek to oglądasz, pamiętaj o nas. Liczymy na ciebie. Cześć.